Dzień dobry. Cześć! Tutaj Jessi K i znowu gramy, ale teraz będzie mapka Europa, bo ja chcę być Polską. E, I okej, gramy. E, no wiem, że very easy to takie niefajne, ale e, Mareczku, może ty wybierzesz, gdzie będziemy startować.
E, e, tutaj.
O, o tu?
Tak.
O, dobrze. Wielka, Wielka Polska na Rusi. E, dobrze. E, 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 rozszerzamy się.
Mamy światełka dookoła. Jej!
Wymyśliłem, wymyśliłem taką specjalną piosenkę.
Wow!
E, e, e.
Jesteśmy pierwsi.
E. Przerwało! Mamo, musisz mi kupić nowy komputer. Uuu, no dobra, ale zobaczcie, jesteśmy bardzo dobrzy w tą grę. A teraz,
Mamy pięćdziesiąt ludzi.
teraz musimy sobie jeszcze zmniejszyć.
Mam...
Musimy sobie jeszcze zmniejszyć!
A tutaj, stalucho!
Musimy go zniszczyć!
Jessico! Chodź na obiad! Na obiad! Idź stąd, wredna babciu!
Musimy go złowić! Musimy go złowić! Tak nie może być!
O, padła!
Musimy go złowić! Widzowie, no widzicie, jak ja dzielnie walczę. Musicie mnie wspomóc.
Jessico, co ty robisz, Jessico? Wyłącz to natychmiast!
Nie, bo to są, to są złe czorty, babciu.
Jessico! Jessico!
One są bardzo fajne.
Jessico, musisz zjeść zupę! Rosół specjalnie dla ciebie ugotowałam!
One są bardzo fajne, one są bardzo fajne, te duchy.
Jessico, już to wyłączasz?
Nie, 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 nie. Niestety, widzowie, ta walka jest zbyt brutalna, żeby jej słuchać. Wyłączę na chwilę mikrofon. Widzicie, że jesteśmy świetni już? E, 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 e. To jest ta nowa piosenka, którą wymyśliłem. Słyszeliście?
A ja myślałem, że się komputer zepsuł.
Nie, ty się zepsułeś.
Niestety, nasza świnia dostała się do naszej sypialni.
Nie, nie, ja się wcale nie śmieję, nie, oni nie są śmieszni, widzowie. Widzowie, prawda, że oni nie są, nie, ja się nie śmieję. Nie, ja się nie śmieję.
Ja się nie śmieję. Ja się nie śmieję. Oni wcale nie są śmieszni widzowie, prawda?
Mmm, jaki pyszny ten los.
Nie, widzowie. A właśnie widzowie, i następny odcinek to będzie moje... Następny odcinek, widzowie, to będzie moje życie na... Moje życie... No!
Ty nie masz życia.
Ta krowa ciągle pierdzi, no co to się dzieje, no? Ale następny odcineczek to będzie moje życie na wsi, rozumiecie widzowie? Wiecie, o co chodzi?
Nie.
Na przykład tutaj krowa pierdzi, no to ja wam zrobię, bo ja mieszkam na wsi, to takie fajne. Ale no widzowie, no wiecie, nie możemy się rozkupiać, bo tutaj mamy bardzo trudną grę. Widzicie, że ten to nie może być najlepsze. Dlatego, no nie.
Zniszcz go, wyklikaj go na śmierć.
A dobra, niech ci będzie. Chrzty małe, chrzty, koszty, koszty.
Chwasty. Tak, ubijmy go.
Dobra, nie, nie mogę się tak zagalopować. He, sorry, no możesz mnie sr...
Nie, dobrze.
O, nie, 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 mam lepszy plan.
Tak, desantujemy się.
Nie chcę tak. Ty mały, nie wyprzedzisz mnie. Oż ty, Tojku. Tak, a to jest moja nowa kompania. Zatrudniłem ją, bo są bardzo fajni.
No właśnie, umiał wydawać różne fajne dźwięki.
Ja nie chciałem, Britannic Empire.
Zrób kurkę, zrób kurkę.
Oj, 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 oj. Nie, ja na pewno to jeszcze... Nie no... Muszę to jeszcze wygrać, wiecie co, widzowie? Muszę to jeszcze wygrać, widzowie.
Wielkie tsunami.
O, ja też tak chcę.
Wow.
Jest to dobry plan wysłanie wszystkiego na tą wysepkę. E, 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 e.
Eee, a teraz freestyle, widzowie. So, e, kroję sobie jabłko nożem i wykładam je na talerz.
I wysuwam je na talerz.
Też tak chcę. Noziam sobie jabłko klojem i talerzam je na wykład.
<laughs> Nie. Ha! Zmarnowałem sobie pieniądze, to mój cel życia. Albo wiecie co? Pojedziemy od razu tu. Cześć. O, to będzie fajne. Jestem za.
Okej.
Aaa!
Palimy wszystko do tego Islanda.
Aj, ale to tak w ogóle można?
Tak, można, bo ja jestem sprytny, a ty nie. E?
Aj, to nie było dla mnie miło.
No nie można zaprzeczyć. Ej, nie, nie. Ja myślę, że... Ja już was następnym razem nie zrobię, dlatego że wy mi ciągle przeszkadzacie. <laughs> O, ja chyba jednak przegram w tę grę. Wiecie, widzowie? Serio. Nawet nie mogę się to zdemontować. To, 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 to nie jest miłe. Ciekawe, czy ja to jeszcze wygram. O, mam. O, ej! Widzowie, ta wysepka jest... O, już wiem.
Nie, nie rób tak.
Dzięki temu będę miał kolejne dwadzieścia sześć tysięcy sto.
Nie, bo ale już były blisko.
Czekaj.
Już były blisko tego.
Chyba coś mnie...
Przejmij to.
Czekaj, jak będzie miał jeden, to wtedy na niego.
Chyba coś... Chyba coś mnie uwiera w gardło.
A mnie coś uwiera w sercu, ja umieram.
Eee.
Duszę się, widzowie, duszę się!
Dobra, nie, widzowie, nie. Oni już za bardzo przeszkadzają, więc ja kończę ten filmik. Niestety przegraliśmy. Następnym razem wygramy.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale i napiszcie w komentarzu, z jakich gier chcielibyście film.
Następnym razem wygramy. Pa!